Igiś, jak dorośniesz, to kim chciałbyś zostać?
Piłkarzem.
A na jakiej pozycji byś grał?
Na ataku.
A czemu na ataku?
No, bo jestem lepszy na ataku.
A jaki twoim zdaniem jest najlepszy napastnik na świecie?
Adaś z przedszkola.
Adaś z przedszkola.
A powiedz twoim zdaniem, jaki powinien być piłkarz? Jakie cechy powinien mieć?
No, powinien mieć duże mięśnie i mieć dobry strój. Tak jak ja mam wicher kobyłka.
Misia, a ty kim chciałabyś zostać w przyszłości, jak będziesz duża?
Będę cisem.
Kim będziesz?
Księżniczką.
Kim?
Księżniczką.
A księżniczką.
Będę do zamku. Jak będę tylko, jak założę sukienkę i okulary, to będę chodzić na podwórko i będę tak iść na urodziny Mai.
A myślisz, że dorośli ludzie mogą być księżniczkami i księciami?
Nie.
A jak ja będę jeszcze większy, to mogę mieć zamek też?
Mhm.
A oni mogą mieć zamek?
Mm.
Jak myślisz, kto zarabia najwięcej kasy, jak jest duży?
Tata.
A twoim zdaniem, kto zarabia najwięcej kasy, jak jest duży?
Mama.
Okej.